Mamo, Ścibakowa licytuje pieska.
Niech licytuje. Mamo, nie zależy ci na losie zwierząt? No masz rację, nie zależy. Dlatego od lat wyprowadzam przecinka, kąpię, karmię. Ale przecinek to jest członek rodziny. Ja mówię o innych biednych. Dobrze, pójdziemy popatrzeć. Na pewno ktoś go weźmie do dobrego domu. No i gdzie ta licytacja? Już trwa! Ale nikogo nie ma. Się zejdą. Kto pierwszy, ten lepszy. Zdążyłam?
Ciocia?
Skąd ty się tu wzięłaś? Ogłoszenie zobaczyłam na kiosku, że jest aukcja.
A gdzie jest piesek?
Zamknięty, bo gadzina żre wszystko. Po aukcji wypuszczę. Kota w worku mają ludzie kupić? No psa. Czemu on jest we worku? Jezu, tylko tej tu brakowało.
Babcia!
Ja chyba śnie. Gdzie ten pies?
We worku po kocie zamknięto w pokoju.
Cena wywoławcza tysiąc złotych. Tysiąc! Na tysiąc daję, a do trzech nie umie liczyć. Tysiąc sto. Masz siedem pięćdziesiąt na koncie.
Ja mam pięć złotych.
Nigdy nie oddałaś mi pieniędzy z komunii, które miały być na rower. Kupiliście mi rolki, odrobiłam matematykę. Dwa tysiące. Mówiłam, że ona nie umie liczyć. Dwa po raz pierwszy. Ty wiesz, Karyna, że tu nie ma rat. Są oprocentowane oczywiście. Od kiedy ty chcesz mieć psa? Od nieskończoności. Będę go ubierać, wozić w wózku ze małym, robić mu sesję, pofarbuję go na różowo. Będę jak Paris Hilton osiedla. Trzy tysiące. Ty z matematyki widzę też kulawa. Trzy po raz drugi, dwa i pół. Cofam, że ona w ogóle umie do trzech liczyć. I po raz trzy i pół. Mamo!
Babcia!
Sprzedane pani starszej. Najpierw kasa. Pokaż psa. Aż śmierdziela. Idziemy. Kasa! Wsibakowa, ty się ciesz, że ja cię nigdzie nie zgłosiłam. A znajomości mam takie, że jak się dowiesz, to przestaniesz seplenić i zaczniesz się jąkać. Uważaj, bo psami poszczuję. Dobra, bierz go, ale nie obiecuję, że nie będzie reparacji. Kto wygrał? Wychodzimy wszyscy. Ty możesz zostać, Karyna. A jak on się wabi? Reksio! Przecież to suczka jest.
Iwanka!
A skąd ty wiesz?
Powiedziała mi, każdy ma przecież imię.
Iwanka. Mamo, ale co ty z nią zrobisz? Ja? To jest twój pies. Jak mój? Nie ma za co, byś była w plecy trzy tysiące. Patrz, jak się bawią. Staszek nas wyrzuci z domu.
Siad.
Ona jest jak nic, Brajanusza. Te czarne łaty i tak by się nie zafarbowały na różowo. Iwanka ma już swój profil na TikToku. Ivanka Dog to jedyny profil, który obserwujemy, żeby łatwiej było nas znaleźć. Patrz, jak się bawi z przecinkiem. Nie to, że się podlizujemy, ale możecie nas zaobserwować.
Kocham cię.